Posprzątane bardzo jest. Widzicie to. Zobaczcie. Widzicie? Tak. Dzisiaj sprzątałam od godziny dziewiątej rano, a więc przez godzinę sprzątałem, bo jak ja to nagrywam, to jest teraz dziesiąta osiemnaście. Więc przez godzinę, półtora godziny sprzątałam. O, hej Reniu. No tak, posprzątane wszystko. Wychodź. To nawet i tak wam powiem, że jeżeli dobijecie tutaj pięć łapek do góry, to jutro będą ciekawostki. Jeżeli nie dobijecie, to coś innego będzie. Jeszcze wam nie powiem co, ale będzie coś. Stawiajcie te łapki do góry. No, bo już i też subskrypcji, bo sto osiemdziesiąt pięć. I słuchajcie, te dwieście subskrypcji od ponad pięć, sześciu miesięcy próbujecie dobić. Więc dobijcie teraz. Dobijcie. Albo ponad siedem miesięcy dobijacie. No to bardzo dużo. I dobijcie te łapki. Proszę was, dobijcie. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć! I jeszcze coś. Zapomniałem wam to pokazać, że teraz wszystko mam posegregowane. I teraz będzie łatwiej mi się wszystko znajdywać. Mam wszystko ładnie posegregowane. Do zobaczenia w kolejnym filmach. Cześć!